My budujymy ôgōlnie narŏz dwa budynki. I no niy chcã tyż ich pomieszać. No, bydzie trocha roboty, jeszcze jedne pionowo, poziomo, ojej. Siema, siema, kochani, witam was serdecznie w nowym vlogu. Ja właśnie sobie zrobiłam kawa i będę sobie ją dopijać, a do kawy, żeby was tak nie zmylić, nie mam dzisiaj nic słodkiego, ani nic w tę stronę. Dzisiaj mamy w ogóle 13 luty. No, jutro są walentynki, dzisiaj czwartek, jutro piątek i stwierdziłam, że zrobię mojemu mężowi taki prezent, no bo kupiłam do niego ta temperówka z tymi ołówkōma, ale on już to widział, to naprawdę na filmiku, więc trochę lipnie wyszło. No ale nic, więc stwierdziłam, że zrobię mu album ze zdjęciami z budowy. Wszystko już właśnie sobie po części podrukowałam. Mam tu no taki sztapel zdjęć i będę to właśnie robić, kleić i zaraz wam pokażę, ile mam zdjęć, jak to będzie wyglądać, jak chcę, żeby to wyglądało. Tu mam właśnie ten album. Myślałam, że to zwykłe, wiecie, że będę tutaj wsadzać do środka, ale nie. Uwaga, uwaga, one są z halkōm. Ja nawet weselnych zdjęć w takich nie mam, tylko mam zwykłym takim einfachowym. No ale to nic, będą w takim. Więc jak już widziałam, że ten album, bo udało mi się w fajnej cenie go kupić tak naprawdę, bo w używanym jeszcze, że tak powiem, nie odpakowany, dopiero w domu go odpakowałam, więc dopiero w domu się szczałem. Więc stwierdziłam, że jak już mam taki album, więc potrzebuję od niego taśma. Najpierw myślałam, żeby jakąś sama dwuprzylepną, ale później widziałam w sklepie, że są po prostu takie specjalnie do zdjęć, jest 500 sztuk, czyli ja chciałabym, żeby te zdjęcia były. Ogólnie myślałam, żeby na jedna strona dać ich po prostu więcej, no teraz akurat biera pierwsze lepsze, więc nie patrzcie, żeby dać ich więcej, wszystko co było robione w jeden dzień, czy po prostu tu później pod spodek pisać daty. Nawet myślałam, żeby, wiecie, coś, co wtedy się działo takiego. No ale zobaczymy. Kto to jest? Tata?
No.
No to pokaż. No, tatuś tu akurat zaczyna murować nasz domek, więc nic, zaczynamy. Teraz w ogóle patrzę, ile mam tych zdjęć, mam takich dość sztapel. Tu jest około 80 sztuk. To chyba sobie najpierw je tu fajnie wszystko na talerzu porozkładam, żeby wiecie, co do siebie pasuje w miarę i w ogóle, żeby nie było na jednej stronie, wiecie, rzeczy, co było prędzej robione, później i jakoś to pomieszać, tylko po prostu, żeby jakoś było chronologicznie. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Trzymaj ta, trzymaj ta kciuki. Godōm na talerzu, chodzi mi, że tutaj na stole se wszystkie nasze zdjęcia poukładam, wszystkie zdjęcia i wtedy będę wiedziała, co tak w miarę do siebie pasuje, co trochę mniej. Chodzi mi o to też, że my budowali, no my budujemy ogólnie naroz dwa budynki i no nie chcę też ich pomieszać. No, będzie trochę roboty, jeszcze jedne pionowo, poziomo, ojeju, jeju. Nic, zbierać.
Tu już sobie ładnie poukładałam, jak to powinno być. I zaczynam kleić. Pierwszą stronę już mam gotowa. No. Teraz lecimy dalej. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. A coś czuję, że opornie. Dość, że kawa zrobiłam. Się teraz serio zastanawiam, czy to tak przykleić, czy może tak? Zobaczycie, ja już to przykleję, a wy to zobaczycie na pewno po walentynkach, bo już nie dōm tak wyruchać, że mōj chop bydzie wiedzieć, co dōm. Ale kurde, no nie wiem, tak? Czy tak? To się zastanowić.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news.
I tu w sumie już mam, o, można powiedzieć, zakończone. I no nie wiem, tu się już potajlowałam. Także i no nie wiem teraz, jak iść dalej, czy iść dalej, bo my budujemy dwa budynki jednocześnie. Nie wiem, czy iść dalej ten jeden budynek, do ilu doszliśmy w tym roku i później zacząć chałupa, do ilu my doszli, czy po prostu pomieszać czasowo, jak to było, żeby, wiecie, my tak powiem, gospodarcze tam chyba pora razy zrobili, przeszli my tam, żeby zalać fundamenta, zaś my przyszli tutaj na, nie wiem, nie chcę tak pomieszać za bardzo i chyba zacznę, nie wiem, mi się wydaje, chyba lepiej to będzie miało sens wziąć i zacząć najpierw budynkoma, do ilu my doszli, a później po prostu cały czas pisać gospodarcze chałupa, gospodarcze chałupa, no nie wiem, sama nie wiem, aż naprawdę poszłam się ôkąpać, bo gŏdōm, muszę się sama zastanowić. No, ale nie ma źle, ja właśnie zrobiłam herbatka. Cały, cały dzbanek tak naprawdę, więc całkiem spoko, mam herbatka i siadam do tego dalej. Dziewczynom puściłam Miki, bo jeszcze nie śpią, a chciałabym to dzisiaj skończyć, bo nie wiem, jak jutro dam rada, a szczerze powiedziawszy, chciałabym zrobić tak, że poczekam na mojego męża, mój chop kończy o pierwszej godzinie, tak, pierwszej w nocy, poczekam na niego i fajnie mu to jakoś zapakuję, fajnie dam taki prezent.
No, chciałabym, żeby to tak było tak magicznie, bo on na pewno nie myśli o tym, że mam dla niego prezent, bardziej żeby na niego czekać, to już na pewno nie. Ale no, zobaczymy. Dobra, nic, biera sie do roboty, póki dziewczyny sōm grzeczniutke. Muszã poszukać, bo przed tym Kaja latała z tą taśmą. No to, o, już mam ja. No, tą taśmą właśnie. Ona tak dobrze, szczerze powiedziawszy, nie trzimie, ale najwyżej tym trochę więcej. I biera sie do roboty. No, biera, biera.
Pictures and memories.
I patrzcie na burdel, jaki mi sie zrobił. Co? Co to jest? Nasz domek? Powoli, powoli do celu. Ile mam? No, trochę zrobione. No ja. No już tak szczerze powiedziawszy, zdążyłam całe gospodarcze skleić. No ale dziewczyny sōm już zmierzłe, więc muszã iść je uspać. Zostało mi tu dość dużo zdjęć, no bo jeszcze w ogóle chałupy nie zaczęłam kleić tych zdjęć, ale to chyba zostawiłam może na jutro. Zobaczę, czy nie usnę razem z nimi, bo najpierw pójdę chyba je uspać i zobaczę, a jak usnę z nimi, to po prostu jak chop jutro pójdzie do roboty, a czy ogólnie myślę i tak, i tak stanąć w nocy o tej pierwszej, razem z nim sobie zjym ciacho. Robiłam dzisiaj z nasion chia, może wam pokażę, zobaczę, jak oczywiście wyjdzie dobre. A prezent po prostu dostanie po robocie czy coś, zobaczę jeszcze, nic na spinę, a więc nic. Idziemy spać, co? Idziemy, Neny? No okej. To później. Takie tiramisu z nasionami chia, cukierem, z bananem. Ja tu właśnie skończyłam z tym całym klejeniem. Tu, no, zostawiłam jedna strona, bo na pewno mam jeszcze jakieś zdjęcia, ale nie jest na moim telefonie, tylko na męża telefonie. Nie chciałam, żeby się szczaił. I tu mam przeróżne, przeróżne zdjęcia. Oczywiście, Lenka, poczekaj. Oczywiście brakło mi...
Coś?
Brakło mi taśmy, więc tak naprawdę niektóre zdjęcia są jeszcze bez. Tu je tylko wsadziłam, muszę kupić taśmę, już teraz nie będę kombinować, bo jest trzecia godzina, o piątej mōm mąż wracać, chciałabym jeszcze coś zrobić do zjedzenia, więc przyniosłam sobie tylko jakiś papier, co mam w domu, i będziemy go pakować razem z Leną. Taśma już też tu jest. Wygląda taki stricte walentynkowe, ale będzie tak na pewno zadowolony.
Ale dej go tatowi w tej torbie.
Już mogę otworzyć?
Tak.
O, dziękuję, tak ciężki. Litra.
Wasza porcja.